Cześć, witam serdecznie. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy uszczęśliwiamy kolegów. Zaraz do was wrócę, jak tylko się przebiorę. Ja już jestem gotowy, biorę się za przygotowanie niespodzianek dla chłopaków. Widzimy się za chwilę. No dobra, mamy już sprzęt w samochodzie. Co? Lecimy do chłopaków. To w drogę. No dzień dobry, witam serdecznie, moi drodzy. Jesteśmy już w samochodzie, musiałem jeszcze tylko skoczyć do domu po jedną rzecz. I co, lecimy do pierwszej osoby. Pierwszą osobą to będzie Michał. Kolega, z którym znamy się już no jakiś czas. Pracowaliśmy w poprzedniej firmie jeszcze. Także od niego zaczniemy. On jako pierwszy dzisiaj, słuchajcie, idzie do pracy na popołudnie, także myślę, że to od niego właśnie zaczniemy. To co? Widzimy się za chwilkę. Dobra, moi drodzy, 350 metrów do domu Michała. Stresik jest, ale zaraz zobaczymy, co wyniknie. Mam nadzieję, że Michał serio wstał już, bo wiecie, on wraca późno do domu po popołudniówkach. Pewnie siedzi jeszcze trochę i idzie późno spać, więc kto wie, trochę się boję. Ale dobra, trzeba być pozytywnie nastawionym. Staniemy sobie gdzieś, wiecie, kawałeczek dalej, nie przed samą furtką, bo może być to podejrzane. A też nie chcemy.
Miejsce docelowe jest po lewej stronie.
O, jest po lewej stronie. 21A, tutaj po lewej stronie, dobra. Staniemy sobie tu z boczku i idziemy po cichu pod jego Jesteśmy na miejscu. Widzę już dom Michała. On jeszcze nas nie. Mam nadzieję, że się nie spodziewa. Dobra, wyciągnijmy sprzęcior. Zaniesiemy go tak, wiecie, sniki pod jego dom i zadzwonimy po niego, żeby wyszedł. Dobra, nie będzie łatwo. Ona też łatwo nie wchodziła, ale myślę, że jakoś sobie poradzimy. Dobra, zamykamy, słuchajcie. I chyba zadzwonimy dzwonkiem. Zaraz zobaczymy. Chodźcie. Wiecie co? Jest fajnie, bo tu jest duży żywopłot. Dzień dobry panu. Czy jest Michał w domu może?
To ja nie wiem, ja tu nie jestem, bo to coś robię tylko.
Aha, bo tu państwo mieszkają, tak?
Nazwiska też nie znam.
Aha, nie wie pan. A tu dzwonek jest działający, czy nie? Dobra. Dobrze, dziękuję. Czyli Michaś jest przy kąpie, jak zawsze. <laughs> Nie no, żart oczywiście, Michał. Jak będziesz to oglądał, to nie obrażaj się. Sam siedzę często, także... No to nic, czekamy. Dobrze, że jest taka ładna pogoda. Podejdziemy troszeczkę, żeby zasłonić to, żeby nie widział od razu, co to, mam nadzieję, że się nie spodziewa. Wiecie, Michał pewnie gra w grę, w którą nie można zapisać. Której nie można zapisać. Dlatego trochę to pewnie zajmie. Jakiś symulator najpewniej. No dzień dobry, panie kierowco. A ty co, wstałeś dopiero?
Nie, ogarniałem się.
<laughs> Mam dla ciebie niespodziankę.
Cześć.
Tada, witam cię.
Cześć. Co to?
No dla ciebie, hulajnoga. Nie no, poważnie, trzymaj.
Żartujesz sobie? Bierz sobie, ja nie chcę.
Tutaj masz okablowanie. Słuchaj, to jest tak, że ta hulajnoga jest na okres pandemii. Dostałem ją od firmy Hive, 5 hulajnóg. I mam je porozdawać kierowcom w komunikacji miejskiej.
Aha.
No i tak, musisz sobie pobrać aplikację Segway Ninebot na telefon.
No.
Działa na każdym telefonie.
No.
Ładowarka tutaj wpinana do 30 chyba na godzinę można śmigać. Bateria.
Czyli dzisiaj na Trocką?
No jasne, że tak. Jest naładowana w pełni. Tutaj zobacz, masz stan baterii, prędkość, wiesz, jak nią ruszysz, no to masz prędkość, gaz, spowalniacz, tu jest hamulec hardy, no i dzwoneczek.
Dobra. To jest hamulec, no. Dobra.
Także co, trzymaj, to dla ciebie. Prezent, niespodzianka.
Dzięki wielkie, panie kolego.
Mam nadzieję, że ci się spodoba. Jak widzisz, nagrywamy, czekaj, potem musisz podać rękę, żeby było na miniaturkę. <laughs> Także co, może słuchaj, ja w ogóle, nie, spoko, właśnie to miała być niespodzianka.
No to miałem było napisać, wiesz, żebym wyjścia wybrał.
Słuchaj, ja w ogóle mam taką prośbę, żebyśmy podpięli ją pod twój telefon i się przejdziesz i cię nagramy. Muszę ci się pochwalić, że pisałem wczoraj do twojej panny, bo chciałem
Wiem, moja panna mi powiedziała, że ktoś pisze do niej mój adres.
A ty nie wiedziałeś, o co chodzi, czy w ogóle?
Nie wiedziałem, o co chodzi.
Ale wiesz, co mnie zdziwiło? Że nie dopytywałeś.
Kiedy ci ją mam zwrócić, panie kolego?
Dam ci znać, dam ci znać. To masz jeździć do woli, ile wlezie.
Aha.
Ile chcesz, możesz jeździć codziennie.
Zobaczymy.
Jeżeli coś będzie się działo, cokolwiek, cokolwiek, to daj mi znać, ja dzwonię do typka, który mi to doręczał, do tej firmy w zasadzie, bo to firma obsługuje.
No, z nią taki rzeczy. No co?
No i on mi to wymieni od ręki. On to przyjedzie na dzień, na ten sam dzień lub następnego dnia i to wymieniam.
Mhm.
Także spoko, jakby cokolwiek się działo, to daj znać.
Spoko, już się...
Ale myślę, że będzie ci się podobało. Słuchaj, my testowaliśmy, ile 2 dni testowaliśmy, to powiem ci, jak to lata. Bajka, panie bajka, naprawdę. To ma takie przyspieszenie. Znaczy, na początku nie wiem, czy ty masz doświadczenie w hulajnogach w ogóle.
Nie.
No właśnie, to proponowałbym tam nie rozpędzać się od razu do 30.
No nie, no co ty, zabić się mam?
Na początku tak gdzieś do 15, ale później jak już poczujesz, wyczujesz urządzenie, to jeździ sobie troszkę szybciej i uważaj, bo na początku też miałem z tym problem, jak podjeżdżasz pod jakieś progi, na przykład wyższe, to, bo to są, słuchaj, to nie są dętkowe koła, tylko to są pełne.
No to skaczę. O nie.
Więc <laughs> musisz uważać. On ma z przodu amortyzator, więc nie powinieneś tego jakoś mocno odczuwać.
Mhm.
Ale po prostu uważaj, bo możesz się po prostu zachwiać, możesz się wywalić, żeby się po prostu nie wywalił.
Spoko.
Elegancko. <laughs> Ale śmiga. To jest jak jazda na rowerze, no. Także piona. Wszystkiego dobrego.
Dzięki.
To co?
Żeś zaskoczył.
Lecimy. Moi drodzy, jesteśmy już po. Także wracamy z powrotem do samochodu. Michał, szczerze mówiąc, nie spodziewałem się takiej reakcji, bardzo zadowolony. No i co? Jedziemy do kolejnych chłopaków. Także widzimy się już za chwilę. Dobra, Michała mamy już za sobą. Teraz pora na drugą osobę, będzie to Daniel. Daniel dzisiaj był w pracy do godziny 14, także musieliśmy troszkę poczekać, aż wróci do domu, aż się ogarnie i tak dalej, i tak dalej. No i co? Lecimy do niego na Targówek, także w sumie też niedaleko.
Będziemy za jakieś 10 minut. Oczywiście on o niczym nie wie, także też jestem mega ciekawy jego reakcji. Wiem, że bardzo chciał sobie kupić hulajnogę. Myślę, że może mu to się naprawdę spodobać. No zobaczymy, to co? Do zobaczenia za chwilę. A i słuchajcie, zapomniałem dodać, że jest wyjątkowa okazja dla Daniela, bo jutro obchodzi swoją urodziny. A zatem będzie to dla niego podwójna niespodzianka, bo wieziemy mu hulajnogę, no i jedziemy z życzeniami. Zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Moi drodzy, zbliżamy się wielkimi krokami do bloku Daniela. Z drobnymi wertepami, co prawda, bo nam nawigacja troszeczkę inaczej pokazała niż rzeczywiście ten blok jest. Ale oczywiście niczemu to nie szkodzi. Przeszliśmy się po prostu kawałeczek. Jak widzicie, jesteśmy w miejscu publicznym, więc musieliśmy tą maskę założyć. No i co? I za momencik zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. Jestem mega ciekawy. Także już za chwilę się dowiemy. Dobra, moi drodzy, jesteśmy na piętrze Daniela. 31, 32. Czekaj, przełożę sobie. 33. Schowany za winkiel. Tą hulajnogę. Stań tutaj. Dzień dobry.
A ty jesteś głupi.
Wszystkiego najlepszego.
A dziękuję.
Mamy dla ciebie niespodziankę.
Jaką?
Ale to musisz wyjść przed próg najlepiej. Tu stań.
Okej.
Tada!
Ty żartujesz chyba?
Nie, poważnie. To jest tak, może od początku, bo te hulajnogi są od firmy Hive, kojarzysz? I one udostępniają, miały taką inicjatywę, żeby udostępniać sprzęt dla ludzi pracujących w dobie pandemii. No i napisałem do nich maila, że jestem kierowcą i czy by nie chcieli dać mi trochę sprzętu, nie? Bo chciałbym porozdawać. No i słuchaj, powiedzieli, że okej, że spoko, że jak najbardziej. No i dostałem 5 sztuk, nie? I już Michał dzisiaj rano dostał. Nie wygadał się dzisiaj. Ty dostajesz, jeszcze Michał. No i co? I chyba cię będziemy musieli wyciągnąć, żeby nagrać, jak śmigasz na tym.
Co ty na to? Mamy też kabel do ładowania i najlepiej, żebyś pobrał sobie aplikację Segwaya, bo to Segway jest, Ninebot.
Mhm.
Zainstalował i połączysz się przez Bluetooth, możesz śmigać. Także trzymaj.
Dziękuję w takim razie.
Proszę. Co, jesteś w szoku? <laughs> Ogólnie to miałem jeszcze dla ciebie jeden prezent, ale niestety nie dotarł do mnie. Zamówiłem go jakiś czas temu, jest tydzień prawie, ale Poczta Polska zrobiła swoje.
Mam nadzieję, że to nie jest to, o czym mówiłeś, że będę miał gdzie trzymać kabel w autobusie.
Nie mogę ci powiedzieć, to jest niespodzianka. Dobra, to co, dasz się wyciągnąć na dół, się przejdziesz kawałek chociaż, żeby nagrać, czy nie?
Kiedy bierzemy?
No teraz.
W takim razie.
Oby służyła. Została nam ostatnia osoba. Niestety, zobaczcie, ale pogoda nam się troszkę popsuła. Ale to myślę, że niczemu nie przeszkadza. Nadal pozostaje uśmiech na naszych twarzach. Nadal cieszymy się, że możemy uszczęśliwiać innych. I tak dzisiaj przez cały dzień. Także co? Jedziemy do Michała. Mam nadzieję, że też się ucieszy. I tyle. I wracamy do domu szczęśliwi, uradowani. Także widzimy się za chwilę. Moi drodzy, pogoda, tak jak wspominałem, się dosyć ostro popsuła, ale dotarliśmy już, słuchajcie, oficjalnie pod blok Michała i za sekundkę on do nas wyjdzie. Nie wie oczywiście, co jest grane, jak każdy z nich. No i zaraz zobaczymy, jaka będzie jego reakcja. To tyle. No dzień dobry. Mam dla ciebie niespodziankę.
Jeszcze z nagrywaniem.
Dzień dobry, dzień dobry przyjacielu.
Dzień dobry.
Siema. Jest sprzęt dla ciebie. Ode mnie.
No, chyba żartujesz sobie.
To jest Segway Ninebot. Na razie, już ci tłumaczę, o co chodzi. <laughs> Spokojnie. For Sharing Services to jest taka akcja, którą prowadzi firma Hive.
Mhm.
Pewnie kojarzy, taka warszawska, co stawia wszędzie po mieście z hulajnogi.
Mhm.
I miała inicjatywę, żeby podarować na czas pandemii osobom, które, wiesz, pracują dla innych, tak jak kierowcy, takie sprzęty. No i napisałem do nich maila z zapytaniem, czy chcieliby też mnie wesprzeć i kierowców.
No znam tą akcję.
Powiedzieli, że okej, że ile chce sztuk. No i poprosiłem o 5 sztuk, dali mi 5 sztuk i to jest jedna z nich. Mam dla ciebie też kabel do ładowania,
To jest fajne. To jest fajne. No jak długo to dostaję?
do odwołania.
Aha.
Nie wiem kiedy, trzymaj, kiedy odwoła.
Znaczy jak ja odwołam, to...
Oddam.
I teraz chodź na sekundę, pokażę ci szybkie.
Fajne, no spoko.
No gaz, spowalniacz, hamulec, wiadomo.
No dobra. Mhm.
Tu jest po prostu power, podepniesz się przez Bluetooth'a.
Mhm.
Tu jest wejście do ładowania, to jest jak na laptopa. I tu masz stan baterii.
Fajnie, spoko.
Także
Będę się bawił. Super.
wszystkiego dobrego.
Super, że pomyślałeś. Fajna sprawa, no.
No.
To jest wyjmowana bateria?
Nie jest wyjmowana bateria i nie jest składana też, więc jakbyś chciał to stawić do autobusu, bo na przykład Michał mówi, że będzie do autobusu brał, no to jest problem, no bo wiesz co, około 30 km, chociaż szczerze myślę, że jest mniej.
Wstawić do zasilania? A jaki zasięg?
Wszystko zależy od masy ciała, od pogody też dużo zależy i od toru. Jak będzie dużo pod górkę, no to wiesz, duże obciążenie, to się szybciej zużyje.
Tak, znaczy, no do pracy pewnie chcesz 15 do pracy. Ty, a to ma USB? Może bym w autobusie podłączył.
<laughs> Wiesz co?
<laughs> Bo tu ładowarkę to elektryczny.
Musiałbyś, ale to by dał radę pokonać, tylko musiałbyś pokonać jakieś przejściówki.
No fajne. Zrobić o tym jakiś artykuł, że od ciebie dostałem w ramach...
Nie musisz, ja zrobię filmik, zobaczysz, mam nadzieję, że ci się spodoba.
Aha. Ty weź ciebie tam umieści tak.
Dobra, słuchaj.
Nie puszczajcie tego.
Uciekamy dzisiaj od rana, od godziny 11 jesteśmy na nogach Michałowi, Danielowi, teraz ty w ostatniej kolejności, bo wyjechałeś na rower.
A. Tylko parę osób.
Ja bym przyjechał wcześniej, ale bo z twoją żoną w ogóle pisałem, nie wiem, czy wiesz.
A, nie wiem, nic mi nie mówiła.
No właśnie o to chodziło.
A się śmiała, co się wychodziłem.
Jak coś, to daj znać.
Ty, fajne.
Bardzo dobre. Dobra, słuchaj, nie zatrzymujemy cię, bo jesteś po pracy.
Zobaczmy, jaki zasięg. 10 godzin dzisiaj zmiana i weekend wolny.
No właśnie. Moi drodzy, wróciliśmy już do domu. Jesteśmy głodni, zmęczeni, ale cieszymy się bardzo, bo wykonaliśmy swój cel, wykonaliśmy nasze zadanie. Mam nadzieję, że dobrze. Uszczęśliwiliśmy 3 osoby. Dajcie znać, jak Wam się podobało w komentarzach na dole. I co, zostawcie łapki w górę i subskrybujcie kanał. Trzymajcie się. Do zobaczenia.